Dla mnie, jeżeli ktoś, wiesz, czaruje, ja jestem piękna, jestem ładna i teraz masz super zyski, albo ja jestem, jak to się mówi, w pięknym, jak to się mówi, garniturze, to nie o to mi chodzi. Pamiętaj tylko jedną rzecz, stopa zwrotu. To jest najważniejsze. Pytasz tego człowieka, a pan kupuje dla siebie czy inwestycyjnie? Nie, no inwestycyjnie.
Nie.
A, no to jak to się mówi, pan mówi, że pan lubi schabowe, to znaczy, że teraz przyjdzie do pana, jak to się mówi, moslem, który nie je wieprzowiny, a pan mówi, tak, najlepszy jest schabowy.
Lubi?
No, tak nie wolno.
Witamy wszystkich serdecznie. Nowy odcinek Dubai Invest, z tej strony Wojtek, ojciec.
Andrzej? Syn?
Dzisiaj ciekawy odcinek, bo co? Mówimy o praktycznych znowu przykładach od inwestorów dla inwestorów, liczbach i faktach. Trzy lata temu? Tak, trzy lata temu klient e, kupił z deweloperem, którym współpracujemy.
Tak, dokładnie. No on tak naprawdę na początku, jak to się mówi, to powiedział tak, okej, wie pan co, podobało mi się to, że pan powiedział o tym sianiu.
Dokładnie. Sianiu.
To sianie to mi się naprawdę bardzo podoba. No, sianie to wiecie, na czym polega. Sianie polega na tym, że zasiejesz małą ilość, jak to się mówi, a rośnie ci tam dziesięć albo razy więcej, tak? I tutaj chodziło o to, żeby zasiać, jak to się mówi, nie kupić jeden lokal i się skoncentrować na jednym, bo to jest początek, bo to jest wiadomo, że lepiej zaczynam zawsze małą łyżeczką, wie pan jak to jest, my jesteśmy tak nauczeni tych, tych stereotypów, tak żeby po prostu trzymać się tego, ale ja wam powiem tak, jeżeli w życiu się nadarza okazja, to trzeba właśnie najpierw przemyśleć, zrozumieć, poznać liczby, tak, a potem dopiero działać. I jak on usłyszał o tym sianiu, to mówi, wie pan co, ja w zasadzie chciałem kupić jeden lokal, ale jak mówicie, że to jest topowy deweloper, z którym współpracujemy i pokazaliśmy mu liczby transakcji, które były w trakcie budowy, w trakcie, bo to jest ważne, żebyście wiedzieli tak, że takim twoim, jak to się mówi, pierwszym sprawdzianem to jest to, co się dzieje w trakcie budowy. To nie jest sposób na zarabianie, żebyście wiedzieli doskonale, to jest oczywiście tak, można na tym zarobić u bardzo niewielu deweloperów, naprawdę na palcach jednej ręki, Tak.
Tak.
To absolutnie reszta ci powie, no widzisz, na razie to nie wyszło, jeszcze nie ma, to później to trwa całe życie, że ciągle gonisz nadzieję, że może zarobisz, a i tak nie zarobisz. Natomiast tutaj ważne jest to, że jest w trakcie, na, już w trakcie budowy mamy wyliczenia, sprzedaże po prostu od klientów, którzy przechodzili na następny, że w momencie, kiedy nic jeszcze nie jest zrobione tak naprawdę, nic nie wyszło powyżej ziemi, nic, tam się jeszcze wiercą fundamenty, są, jak to się mówi, stopy zwrotu już na tym etapie na około dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści procent, nie chcę mówić więcej. Cho-, chcę powiedzieć tylko jedną rzecz. On, on w zasadzie powiedział wyraźnie, ja chciałem kupić jeden, ale jak zrozumiał i poka-, zobaczył te liczby, to mówi, pan co, mi się podoba okolica i na pewno chciałbym jednak może dwa, A może? I nagle powiedział, a może, wie pan co, zróbmy tak. One bedroom, czyli dwupokojowe, dwupokojowe i jedno było trzypokojowe.
Tak. Two plus study, tak. Trzypokojowe plus dodatkowy pokój tam dla dzieci, czy do zabawy, czy dla gosposi, tak?
Trzy dla gosposi, tak. I
A to się wzięło tylko, że powiem krótko, z tego payment planu, że on zrozumiał, że jak jest payment plan, to on nie musi od razu sto procent mieć przy oddaniu, tylko co on może przy oddaniu albo finansować, albo sprzedać, że nie musi nawet tej ostatniej wpłaty jeszcze wpłacać, żeby sprzedać.
tak. Tak.
On to zrozumiał, że cesja może być po trzydziestu pięciu procent, ale jak chce, przy oddaniu nie musi nic więcej wpłacać.
I najlepszą rzeczą było to, że wziął, jak to się mówi tak, dwa dwupokojowe i jeden trzypokojowy, zasiany, mówi zgodnie z tą całą regułą, o której mówicie. I ja każdemu mówię, że jeżeli masz możliwość, żeby zasiać co najmniej dwa, startuj od dwóch, bo i tak jeden sprzedasz, jeżeli z nami kupujesz. Jeżeli z nami nie kupujesz, to uważaj, to na, o ci mówię od razu, nie? Bo ważne są właśnie te lokalizacje, wybór tego. I teraz jeżeli, jak to się mówi, kupił trzy, sytuacja wygląda w ten sposób, że on bardzo cwanie. Ludzie myślą w ten sposób, że jeżeli jest oddawany, to ja chcę być pierwszy, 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 który sprzedaje. Błąd, nie pierwszy. Akurat w tym budynku, gdzie jest, wiecie, gdzie u tego dewelopera, gdzie osiemdziesiąt procent i tak już jest właścicieli, dla siebie oni nic nie wystawią, to zostaje dwadzieścia procent. Teraz wyobraź sobie, że to jest sto pięćdziesiąt mieszkań. dwadzieścia procent to jest trzydzieści mieszkań. I z tego, z tych trzydziestu, niech będzie, jak to się mówi tak, połowa na, będzie na wynajem, nie będzie do sprzedaży, a połowa jest tylko do tego, żeby zrobić właśnie flipa. I teraz, czy twoje mieszkanie ma być pierwsze, czy lepiej czternaste, piętnaste?
czternaste, piętnaste. Liczby, liczby mówią jednoznacznie czternaste, piętnaste, bo ludzie będą gonili za tobą i gonią za tobą, że pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte idzie taniej, a dopiero później oni widzą, jakie szybkie jest to tempo, że podnoszą ceny.
Bo?
I tak. Dlatego tu było ostatnio, no, no w zeszłym tygodniu przykład, jak, jak odbierał.
Tak, tak, tak.
W ciągu dziesięciu dni podniósł o sto tysięcy. O sto tysięcy w dziesięć dni.
dziesięć dni. Chciał sprzedać, ale dziesięć dni, sto tysięcy więcej, powiedział, ok, teraz podnoszę cenę.
Tak? No bo dostał zapytania jedno, drugie, trzecie, czwarte i powiedział, dobra, widzę, że za tanie, za tani jestem.
Tak. Tak. I wiesz wtedy dokona-, doskonale, że ile tu było transakcji zrobionych, dlatego nie staraj się pierwszy, jak to się mówi, szybko.
Tak, tak.
Niektórzy by chcieli wszystko szybko. Ja też byłem z tych, którzy chcieli szybko, ale prawda jest tego typu dzisiaj, powiem tak, cierpliwość bardziej popłaca.
Cierpliwy czas.
I on, jak to się mówi, za dziesięć dni to jest sto tysięcy dodatkowo, a przecież suma, jeżeli chodzi o zysk, to było osiemdziesiąt procent więcej od ceny wyjściowej, za jaką kupił.
Tak? osiemdziesiąt procent. Wyjściowej.
Nie to, co płacił.
Kurczę. Nie, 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 nie. Trzy, trzy lata temu kupione, teraz przy sprzedaży tego one bedroom, bo coś okazało, że on powiedział przez to, że dzięki Bogu teraz powiedział po trzech latach, że zasiałem, to jeden one bedroom, te dwupokojowe, o, sflipowałem, jedne zostawiłem na długoterminowy wynajem, a teraz ten two plus study trzymam. Dlaczego? Bo tam już mam ponad dziewięćdziesiąt procent zysku, ale dalej dostaję zapytanie. On powiedział, ja na razie czekam, ja chcę właśnie odczekać dwa, trzy, cztery tygodnie, nawet pięć tygodni, jeżeli muszę, bo zobaczysz, cena pójdzie dalej do góry. I on zrozumiał w praktyce wreszcie to, co mówiliśmy już trzy lata temu że cierpliwość, ty nie musisz być pierwszy.
Tak.
Poczekaj do oddania, jak będą klucze oddawane i wtedy zobaczysz, jak będą cię gonili.
Ale wiecie, ale najważniejszą, wiesz, najważniejszą rzeczą jest to, że on to zrozumiał bardzo szybko. I on teraz przy tym właśnie największym mieszkaniu nie powiedział, nie, wstrzymuję się, skoro ja mogłem teraz, jak to się mówi, wyciągnąć na tym one bedroom, tak naprawdę, czyli dwupokojowym mieszkaniu, to jest dziesięć dni sto tysięcy, to mówię, okej, teraz już nie mam, jak to się mówi, już mnie nikt nie wybije, już teraz wszystko wiem.
Tak, spokojnie.
To jest trzy lata, ten człowiek się totalnie zmienił. On chciał kupić jeden lokal. On chciał, jak to się mówi, zacząć powolutku, wie pan, ja wszystko tak, to wie pan, małą rzeczką sprawdzę, wszystko jest ładnie, ale pamiętaj, lokalizacja, jeżeli ją masz, to tak samo jak dzisiaj mówimy o tym kasynie, jeżeli jesteś koło kasyna, to za trzy lata ty możesz się obudzić, ale pociąg odjechał.
Małą łyżeczką. Tak.
Staniesz na stacji i powiesz tu, kurczę, wie pan, ja przyszedłem na, na ten pociąg.
Było kiedyś.
On powie, panie, to już wie pan, w tych cenach to dzisiaj niech pan się modli, że pan zapłaci sto procent więcej. Jak sto procent więcej? Ja miałem, jak to się mówi, za dwa i pół miliona. No tak, dzisiaj musi pan dać pięć. I to, to jest to, co mówimy wyraźnie, że jeżeli jest to dobra lokalizacja, tylko jeszcze raz podkreślam, dobra i bardzo dobra, reszta nie ma szans. Nie żyj opowieściami, że jak to się mówi tak, kobieta i chłop, każdy chłop będzie dobrym mężem. Musi być, jak to się mówi, wiesz, wiecie o tym doskonale wszyscy. Wybór, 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 wybór i jak to mówią, selekcja. Tak samo jest tutaj z nieruchomościami. I człowiek, który się nauczył, jak to się mówi, siania i przez te trzy lata zupełnie inny gość dzisiaj, on mówi tak, ja tutaj czekam i z tych pieniędzy, które ma, od razu z tego jednego natychmiast zasiał cztery.
Całkiem, całkiem. On tak, siać.
Przy kasynie powiedział, ok, ja muszę teraz, jak to się mówi, tak, teraz już wiem, jak, jak to wygląda. Ale pamiętajcie jeszcze jednej rzeczy, że no od inwestorów dla inwestorów to jest też trochę inaczej. My szukamy wszystkich, jak to się mówi, możliwości, żeby wyobraź sobie, że lokal finansujesz i za sześć miesięcy czy do dziewięciu miesięcy idziesz drugi raz do banku. I wtedy dostajesz zupełnie inną kwotę kredytu, ale to może na innym odcinku, żeby nie mieszać wszystkiego, to chcę Wam powiedzieć, że sianie w Dubaju to jest pierwsza podstawowa sprawa.
Tak, bo to już, tak, tak, tak.
I jeżeli jesteś w dobrym miejscu, bo to jest decydujące, w dobrym miejscu, wtedy jak czujesz, że masz możliwości, siej, bo na pewno będziesz miał stres. W dobrym miejscu, u dobrego dewelopera i tak przyjdą do ciebie. I tak będą cię, jak to się mówi, chcieli wyszarpać to mieszkanie, a ty wtedy powiesz tak, mm, Mariola, jedno mamy, kurczę, no ale wiesz, wsadziliśmy, zobacz, to było dwa miliony czterysta, dwa miliony czterysta sześćdziesiąt procent to jest milion czterysta czterdzieści wsadziliśmy. I ile? On powiedział, no milion czterysta daje więcej górki, czyli sto procent na zainwestowany kapitał dostajesz sto procent więcej. Nie, a może on źle usłyszałeś, Piotrek, zadzwoń jeszcze raz. No i takie są rozmowy. I wtedy, jak to się mówi, mówisz tak, kurczę, miałem wziąć dwa, byśmy ten jeden zostawili, a tak milion czterysta czterdzieści na zainwestowany kapitał, to ja mam w trzy lata sto procent, jak to się mówi, na to, co zainwestowałem. Ale prawda jest tego typu, że jeżeli masz dwa, to masz tą możliwość i chętnie to zrobisz. Natomiast jeżeli nie masz dwóch, to prawda jest taka, że oczywiście tylko będzie tak, że szkoda, że wtedy Nie zainwestowałem, ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Łatwiej wtedy powiedzieć, to ja jeszcze przeczekam rok czasu i za rok, jak to się mówi, sprzedam, bo i tak masz dwa.
Tak.
Natomiast jeżeli jest jeden, to wtedy jesteś...
To trzymasz, trzymasz, trzymasz się, ta. To co samo.
No ale to też jest okej, tylko że pamiętajcie o jednej rzeczy.
Tak.
Zawsze będziesz miał niedosyt, że byłeś w dobrym miejscu i tylko, jak to się mówi, to tak jakbyś skreślił tego totolotka, tylko go nie wysłałeś. I mówisz, kurde, ma, moje liczby, Mariola. A ona mówi, a wysłałeś? No nie, nie wysłałem.
Ale to samo przykład podobny Grzesiu. Grzesiu też kupił sobie two bedroom i wiem, że jak był na zjeździe teraz na ostatnim i zobaczył, poczuł te Dubaj, to wtedy napisał po zjeździe, chyba dwa albo trzy dni później, jak już wrócił do Polski: Wojtek, jedno ci powiem, ja wtedy właśnie chciałem zacząć małą łyżką, miałem kapitał na ten two bedroom, ten większy, ale jeszcze nie wierzyłem w to.
Tak.
I potem jak przyjechałem, zobaczyłem ten rozmach, no mówię, liczby na tym przykładzie teraz ostatnio znowu są ewidentnie. Two bedroom, three bedroom, te większe lokale, przez to, że jest inna demografia, jest inny popyt i dlatego też jest inny zysk z tego, jest jeszcze większa dynamika na tych większych lokalach.
Tak. Tak, nawet jak to się mówi, mamy dzielnicę, gdzie, gdzie nie ma pozwolenia na to, żeby były, wyobraźcie sobie, kawalerki, czyli studia.
Kawalerki.
O czym to świadczy? Że tam będzie zupełnie inny klient. No i teraz tak, ten zupełnie inny klient ma najmniejszą możliwość, to jest dwupokojowe.
Tak.
Dlatego musisz mieć, jak to się mówi, uciekać tam, gdzie są trzypokojowe, bo co? Więcej powierzchni, mniej lokali i lepiej są oczywiście położone w budynku. Zawsze szukaj tego, żebyś był lepszy. A lepszy to jest tak, że nie szukasz tej ceny, bo mówisz, ja bym, kurczę, wie pan, żeby cena pasowała. Cena jak pasuje, to reszta nie będzie pasowała.
Jak...
A jak reszta pasuje, to mówisz tak, kurczę, no ale wie pan, cena.
Kurczę.
No właśnie tak to już jest, że dlatego ta część wyskakuje, która ma bóle żołądka, jak jest cena, a ty musisz wziąć pod uwagę jedną rzecz. I tak finansujesz z reguły z nami przynajmniej maksimum to jest sześćdziesiąt procent, tak? sześćdziesiąt procent, a czterdzieści procent możesz przecież finansować. I jeżeli na czterdzieści procent dostajesz kredyt, który powiedzmy po dwóch latach, czy po roku, bo przyszedł klient, mówi, ja nie daję milion czterysta na ten przykład, kiedy ty zainwestowałeś, tylko daję dwa osiem, rok później. To wtedy mówisz, jak to mówią, jak to dobrze, że wziąłem kredyt, bo zerwanie tego kredytu kosztuje cię dziesięć tysięcy i jesteś wolny, a zarobiłeś raz tyle.
dziesięć tysięcy. Jest zapisane w prawie.
No ale ty musisz wiedzieć, że wiesz, to wszystko robi kontakt z ludźmi, którzy siedzą w tym.
Praktykami.
Dokładnie tak. I po to my robimy te zjazdy, żeby, jak to się mówi, uczyć tych, którzy już mają, tych, którzy pierwszy chcą mieć, ale tych, którzy już mają, oni rozmawiają z tymi, którzy po prostu zaczynają. I to macie też, jak to się mówi, społeczność, która się tak naprawdę sama edukuje, ale na przykładach zupełnie praktycznych, bo dla nas najważniejszą rzeczą jest praktyka. Dla mnie, jeżeli ktoś, wiesz, czaruje, ja jestem piękna, jestem ładna i teraz masz super zyski, albo ja jestem, jak to się mówi, w pięknym, jak to się mówi, garniturze, to nie o to mi chodzi. Pamiętaj tylko jedną rzecz, stopa zwrotu. To jest najważniejsze. Teraz tak, biznesowo liczby muszą się, muszą pasować i jeżeli to pasuje, to to jest, jak to, to jest dokładnie to miejsce, gdzie powinniśmy inwestować.
Podstawa. Podstawa. E, następny klient, który ile ma? jedenaście już mieszkań, wszystko na podstawie liczb. Dobra, dopiero chyba jak dziewiąte kupił, to przyleciał do Dubaju, ale wszystkie inne, dobra Wojtek, wyślij mi twojego Excela, sprawdzę, czy liczby się zgadzają.
Tak.
I on dostaje w sumie mojego Excela, który my dla siebie używamy i on powiedział: Wojtek, pasuje, dobra, haczyk, biorę, wskakuję, jadę z wami. I to jest, to jest zawsze to samo. Na samym początku liczby się muszą zgadzać i tak jak mówię, sianie, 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 to jest...
Sianie. I pamiętaj, dobrze by było tak, żeby też te terminy były różne, nie? Jeżeli są możliwości i terminy różne, to też jest ważne, ale ty sobie sam robisz wtedy terminy, bo nawet jak jest dobry projekt i on jest oddany ten sam, w tym samym roku, w tym samym powiedzmy nawet miesiącu, to mówisz, ok, tego przetrzymam jeszcze, jak to się mówi, miesiąc, czy pół roku, czy nawet rok czasu, natomiast ten już pójdzie.
Tak, tak, tak.
I pamiętajcie, że wtedy wystawiasz jak gdyby dwa lokale, jeden albo drugi. Jeden taką cenę, drugi taką, żebyś po prostu i tak jeden sprzedasz. Tylko jest jedna rzecz, ty masz wyciągnąć tą maksymalną cenę, bo to jest właśnie cel tej inwestycji.
Ale to też mówię, przykład tego, co mówisz, siania, no bo wtedy jak masz tylko jedno mieszkanie, to co masz ból? I ciągniesz, i trzymasz się tego lokalu, że mam jeden i nie chcę sprzedać, bo mam jeden. I ja mówię, największy błąd, już to widzimy, po klient-, my nie mamy klientów, żeby mieli jedno mieszkanie.
Tak.
Po prostu nie ma, no bo oni wszyscy zobaczyli, jak tylko rozpoczęli współpracę, jak zobaczyli liczby i jak zobaczyli następny, ta, to jest, to jest z automatu, no bo mówię, widzą, że tak,
Do trzech miesięcy jest drugie zawsze. Tak. No, ale my też otwieramy możliwości, bo mówimy wyraźnie, ty nie musisz mieć całej kwoty, tak? Tylko jak to się mówi, mamy partnera, gdzie masz finansowanie z nami, czy to jest powiedzmy te czterdzieści procent, czy sześćdziesiąt procent, w zależności od tego, ba, później jeżeli masz bardzo ważna rzecz, powtarzam, jeżeli ty masz w dobrej lokalizacji lokal, który dzisiaj kosztuje na przykład trzy miliony, a będzie kosztował, jak to się mówi, sześć, nie?
tak,
Nie za dziesięć lat, tylko będzie kosztował sześć i to będzie za cztery lata, powiedzmy, nie? Trochę szybciej też będzie, no ale weźmy cztery. To jeżeli za cztery lata kosztuje sześć, to pamiętaj, pod sześć milionów, tak, możesz dostać sześćdziesiąt pięć procent kredytu, czyli to jest prawie cztery miliony.
procent.
A ty zapłaciłeś trzy, czyli masz płacone pierwsze to, co było, te czterdzieści procent brakujące i jeszcze masz kolejne, jak to się mówi, dwa i pół miliona na to, żeby zasiać. Dlatego my pokazujemy, jak można siać, ale pierwsza inwestycję robisz ty i pierwszą inwestycję ty nabierasz ogłady, pewności, widzisz te liczby, widzisz to pożądanie z tego rynku, które chce od ciebie i wtedy dopiero, jak to się mówi tak, jeżeli nagle bankier mówi tak, że to, co zapłaciłeś trzy, jest warte sześć, no to muszę ci powiedzieć tylko jedną rzecz. Nie trzeba dużo dyskutować, bo bank mówi tak, my chcemy zabezpieczenie, które jest warte sześć i dajemy sześćdziesiąt procent czy sześćdziesiąt pięć procent, to jest prawie trzy osiem miliona dodatkowych pieniędzy, bo masz dobrze kupiony lokal.
Dokładnie. Po to.
A jeżeli masz źle kupiony, to dałeś, jak to się mówi, trzy, a bank przychodzi i mówi tak, ok, dwa osiem. To musisz dopłacić, żeby dostać kredyt na trzy, wyciągnięty, mówią, nie, my wyceniliśmy dwa osiem. To już masz dwieście tysięcy, jak to się mówi, mniej. I dlatego to jest ta różnica, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Tak, aby był fokus na to, żeby, jak to się mówi, szukać te inwestycje, które dają przewagę, dają, jak to się mówi, możliwość tego zysku, inwestycyjnie się absolutnie zgadzają. I dlatego ja też powtarzam zawsze, wie pan co, ale ten widok, ale ten to, a ten to. I tak mówisz, pytasz tego człowieka, a pan kupuje dla siebie czy inwestycyjnie? Nie, no inwestycyjnie.
Nie.
A, no to jak to się mówi, pan mówi, że pan lubi schabowe, to znaczy, że teraz przyjdzie do pana, jak to się mówi, moslem, który nie je wieprzowiny, a pan mówi, tak, najlepszy jest schabowy.
Lubi?
No, tak nie wolno. Pamiętaj jedną rzecz, że jeżeli robisz inwestycyjnie, to rób inwestycyjnie, a nie pod siebie.
Inwestycyjnie. Tak, liczby.
Ale większość jest egoistów i próbuje pod siebie, tak. Dlatego nie wybierajcie, nie szukajcie, najważniejsze, żebyście byli, bo jeżeli jest ta lokalizacja, to my wam na pewno nie pozwolimy, żebyście mieli, jak to się mówi, te lokale, które się do tego nie nadają, tylko te lokale, które się nadają, bo chcemy, żebyście inwestowali dalej w następnych projektach i to jest naszym celem i również waszym.
Dalej. Tak. Dokładnie, dlatego jeżeli chcecie też przyjechać do nas do Dubaju, mamy taki trzydniowy zjazd. Pod spodem możecie się zarejestrować w link i jeżeli jesteście zainteresowanym projektem, na przykład koło najdroższego kasyna na świecie, to skontaktujcie się z nami. Tu na dole jest wasz, nasz numer od taty i mój i na pewno pokażemy, gdzie jest najciekawszy lokal, jak jest najciekawszy też projekt. Dlaczego? No bo od inwestorów, dla inwestorów Dubai Invest robi trochę inaczej. Zresztą jak klienci nam też powtarzają. Dlatego na pewno się zobaczymy albo w Dubaju, albo też w poniedziałek na kolejnym webinarze. Z tej strony Wojtek, ojciec.
Andrzej? Syn.